Cześć moi drodzy, dzisiaj obalimy kolejny mit. Upieczemy sernik na kruchym spodzie z owocami w wielofunkcyjnym piekarniku parowym Electrolux. Przesiewamy na stolnicę mąkę i proszek do pieczenia. Robimy wgłębienie i wlewamy śmietanę, dodajemy całe jajko i 3 żółtka. Dodajemy masło i siekamy. Gotowe ciasto dzielimy na dwie części, owijamy w folię spożywczą i schładzamy. Wyjmujemy ciasto, przekładamy do natłuszczonej tortownicy i pieczemy w piekarniku nagrzanym do 200 stopni przez około 15 minut z wykorzystaniem termoobiegu. Przygotujemy masę serową. Oddzielamy białka od żółtek. Z białek z odrobiną soli ubijamy na sztywno pianę, a żółtka ucieramy z masłem i cukrem. Na koniec dodajemy pianę z białek i delikatnie mieszamy łyżką. Na przestudzony spód nakładamy dżem z brzoskwiń i dokładnie rozsmarowujemy. Nakładamy masę serową na wierzch i kolejno umieszczamy w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni z wykorzystaniem programu Mała Wilgotność na 1 godzinę. Teraz flambirowanie brzoskwiń. Mogą być też nektarynki. Na patelni umieszczamy owoce, dodajemy cukier oraz alkohol. I gotowe! Mit obalony! Pięknie wygląda i jest pyszny. Dzięki wykorzystaniu pary podczas pieczenia wasze wypieki już zawsze będą puszyste w wielofunkcyjnym piekarniku parowym Electrolux.